Cześć ekipa! Chciałabym Was zabrać na ciekawy trening. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Już znacie Agnieszkę. Dzisiaj chciałabym, żebyście poznali pana Artura, który zarazi Was niesamowitą motywacją. A dlaczego, to pewnie zaraz zobaczycie. Niektórzy z Was pewnie wiedzą, że współpracuję też z osobami z pewną niepełnosprawnością. Jest to duże wyzwanie, żeby stanąć ponownie na nogi, a w tym przypadku jeszcze chęć do robienia treningu dla mnie chapeau bas.
Już nie mogę.
To ja! <laughs> Poznaliście już pana Artura. Jeżeli będziecie chcieli pomóc w zaopatrzeniu, to w opisie tego filmu znajdziecie link, na którym możecie zrzucić się na nową protezę, bo o to teraz się ubiegamy. A teraz zaczniemy trochę z innej strony. Tak naprawdę z dupy strony. <laughs> Bo zrobimy aktywację poślada. Ale hola, hola. Ostatnio weszłam na statystyki i okazało się, że moi drodzy, wy oglądacie, a połowa tylko z was dała mi suba. Tak się nie będziemy bawić. Szybciutko klikać na suba, żeby wam wyskakiwała co jakiś czas z nową porcją wiedzy. A teraz myślę, że możemy sobie trochę zacząć bawić się z aktywacją. Jak masz problem z buttwingiem, pyk, chowa ci się pupa podczas przysiadów, to myślę, że jesteś w dobrym miejscu, ponieważ musimy to naprawić. Żeby dobrze wykonać przysiad, musimy kontrolować nasze całe ciało, więc nie chcemy, robiąc przysiad, chować bioderka pod siebie, Tylko cały czas kontrolować nasz poślad i nasze dwójeczki, żeby pięknie aktywować mięsień pośladkowy. Są sprzeczne informacje. Niektórzy są za tym, żeby aktywować pośladek, niektórzy nie. Z mojego doświadczenia to myślę, że to jest bardzo ważny element, żeby poczuć swój własny poślad i wiedzieć, kiedy on zaczyna pracować. To co? Idziemy! <laughs> Jest git? Dobra. Będzie to dla mnie bardzo przyjemne. Dlaczego? Bo wczoraj robiłam pośladki i mam takie zakwasy, że Dobra, zaczniemy sobie. Praktycznie wszystkie ćwiczenia będą w leżeniu, co możecie zrobić przed każdym treningiem pośladków bądź zrobieniem przysiadów. Zacznijmy sobie od próby wyczucia naszego poślada. A mianowicie będziemy podnosić biodra do góry. Pamiętajcie, mocny brzuch, czyli spinamy mocno brzuch, chowamy ogonek pod siebie i podnosimy bioderka do góry. Spróbujcie tak kilkakrotnie zobaczyć, czy robicie to w idealnej technice. Dlaczego? Bo jak schodzimy, to najpierw odkładamy kręgosłup, na końcu biodra, a do góry odwrotnie. Najpierw idą biodra do góry i kręgosłup. Pilnujemy, żeby nasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa był ustabilizowany przez nasz brzuch. Jedziemy. Bardzo proste ćwiczenia, które możemy połączyć ze sobą. Na jednej nodze, czyli czujemy mocno piętę wciskaną w podłoże, podnosimy nóżkę do góry i idealnie byłoby, jakbyście poczuli napięty pośladek, a nie dwójki. Jeżeli czujecie dwójki, nie przejmujcie się, do tego dojdziemy. I będzie nam przerywać moja ulubiona Daria z recepcji. Proszę, poznajcie ją. Hello! I love you! No, zapraszamy, będziesz na filmiku.
Nagrywasz, to nagrywasz, czy nie?
Nie, na pewno wytniemy to wszystko. Nie wiem, na czym stanęliśmy, ale zrobimy jeszcze raz. Napinamy brzuszek, hop góra, ciach. Dojdziemy do tego, żebyście poczuli pośladek. Trzymamy w górze i pamiętacie pierwszą sekwencję? Schodzimy najpierw plecami i na końcu biodra i hop, bioderka, a później plecy się odrywają. Plecy najpierw, biodra w dół, biodra w górę, hop. I jedziemy tak 10 razy.
Postarajcie się wczuć się w swój poślad, że to on pracuje, że pięta mocno wbija się w ziemię i hop do góry, ciach. I hop do góry. I zmieniamy. Tak. Spięty brzuch jest najważniejszy od samego początku. Czyli jeszcze raz spinamy brzuch, pyk. Chowamy ogonek pod siebie, robimy drugą nogę, podnosimy biodro, pach, góra. Mamy spięty poślad, noga ciach w górze. Ona się nie rusza i nie pomaga. Jedynie hop, tu w zawiasie, pyk, mamy ruch. Dół. I mocno pięta ciach. Wypycha nam poślad. Wczuj się w poślad, nie w dwójkę. Na początku jest to normalne. Dwójeczka pewnie będzie przejmować inicjatywę, ale po jakimś czasie poczujesz piekący poślad. Dobra, jedziemy dalej. Bardzo podobne ćwiczenie. Znowu brzuch, chowamy ogonek, podnosimy bioderka do góry. Robimy 90-90 stopni w stawie biodrowym i kolanowym. I moi drodzy, pięta, pyk, dotyka ziemi i góra, ciach. Dół, góra. Tak naprawdę tym ruchem odwracamy naszą uwagę od tego, co się dzieje w drugiej nodze, bo w tym momencie tak powinno palić Wam w pupsku, ale to takie przyjemne. Co jest ważne? Pięta tej nogi wbijana jest w ziemię. Próbujemy wyczuć poślad, nie dwójkę. Jeżeli do końca nie czujecie poślada, spróbujcie kolec biodrowy przedni górny nogi, która jest w powietrzu, wypychać mocniej do góry, żeby on nam nie opadał. I góra, i dół. Wtedy powinno pójść całe napięcie na nasz poślad nogi opartej o ziemię. I jedziemy dalej. Moi drodzy, kładziemy się na boczek, przedramię w części, którą tak pięknie nazywamy talią, w celu ustabilizowania tak naprawdę bioder. Noga, na której leżymy, zgięta i stabilizuje nam całą postawę. Co robimy? Palce kierujemy do przodu, podnosimy nogę do góry i w dół. I 10 razy spokojnie idziemy. Nasz pośladkowy średni i mały w tym momencie mocno pracuje.
Po 10 razach skieruj palce hops do góry, tylko zwróć uwagę na to, żeby razem z kolanem, żeby to sama stopa nie szła, tylko cała noga jest zrotowana do góry, pyk. I całą nogę rotujemy do dołu i idziemy do dołu. Rotacja, pyk, rotacja, dół. Rotacja, pyk, rotacja, dół. Po 10 razach trzymamy nogę w górze. Teraz się czuję jak Ewa Chodakowska. Dasz radę, dasz radę, będziesz lepszą wersją siebie. Nie opuszczaj nogi. Się śmiejecie, ja zaczynałam z Ewą. Dobra, trzymamy i pulsujemy. 10 sekund pulsujemy wyprostowaną nogą. Jak poczujecie przyjemne palenie z boku, robicie to idealnie. I luz. I to samo druga strona. Ok. Zwróćcie jedynie jeszcze uwagę na to, w jakiej linii macie kończynę dolną, która będzie ćwiczyć. Żeby ona nie była za bardzo wysunięta do przodu, żeby była w jednej linii. Jeżeli macie z tym problem, to idealnie zrobić to ćwiczenie przy ścianie. Czyli kładziecie się przy ścianie, piętę kładziecie na ścianę, dociskacie ją i wykonujecie góra i dół. Góra i dół. Tutaj pięknie pracuję, tutaj. Ok, i to samo, rotacja. Schodząc w dół, rotujemy w dół, rotujemy góra, ciach. I rotujemy naszą nogę, ciach, ciach, ciach po 10 razy, po czym zatrzymujemy w locie i zaczynamy pulsować. Dobra, zróbmy bonusik na pośladkowy średni w pozycji stojącej. Jedna noga mocno na ziemi. Pamiętajcie, 3 punkty podparcia, zawsze musimy je czuć przy każdym ćwiczeniu. Opieramy się, trzymamy się i co robimy? Robimy hip hinge, czyli pochylamy się delikatnie do przodu, przesuwając biodro do tyłu na jednej nodze. Druga noga wyprostowana bądź zgięta, ale mam fajny widok w lustrze, wszystko widzę. Świetnie. I rotujemy biodro, czyli schodzimy mocno w dół, nie ruszając tej nogi i kolano jest ustabilizowane i hop, otwieramy bioderko. Ta noga, zobaczcie, praktycznie się nie rusza. Jest to tylko ruch w biodrze. I co jest ważne? Ja teraz Wam pokazuję, więc cała się otwieram do Was, ale skupcie się na tym, żeby samo biodro wykonało ten ruch, żebyście poczuli bok pośladka intensywnie i żeby to on pracował przez cały zakres ruchu. Napięcie Hop. Hop. Zrobię to z drugiej strony, żebyście widzieli. Stajemy na jednej nodze. Kolano stabilne, nic się z nim nie dzieje. Robimy hip hinge, pochylamy się delikatnie biodro w dół. Stabilizacja hop łapką i otwieramy biodro i schodzimy w dół. Tu przepiękne, przepiękne napięcie i praca pośladka. Hop. Pośladkowy średni. Jak będziecie mieli pytania co do każdego z ćwiczeń, napiszcie coś. A i najważniejsze, słuchajcie, Sepcio, do Ciebie kieruję te słowa. Poprosiłeś, żebyśmy coś zrobili na stożki rotatorów, więc mamy temat na najbliższy filmik, więc stay tuned i będziemy działać. Oczywiście standardowo dajcie suba, łapkę w górę i napiszcie jakiś komentarz, bo jak widzicie, czytam Wasze komentarze, staram się odpowiedzieć i następny filmik właśnie będzie dla Sebastiana z Warszawy, a znamy się od dziecka. Będzie stożek rotatorów.